Wymienię olej w automatycznej skrzyni biegów Renault. Początek, jak wiadomo, trzeba spuścić stary olej. W automatycznej skrzyni biegów można spuścić tylko część takiego oleju. Nie można go spuścić w całości i nalać świeżego. Trzeba przeprowadzić coś, co się nazywa dynamiczną wymianą oleju. Początek filmu. Zacznę od tego, co spuściłem. Prawdopodobnie od nowości olej nie był wymieniany. W oleju sporo takich zagęszczonych grudek. Trzeba dokładnie sprawdzić ten spuszczony olej. Trzeba go powąchać, zobaczyć, czy to nie jest olej spalony, nie pachnie w jakiś sposób, nie wiem, kwaśny albo po prostu spalenizną. Trzeba zobaczyć, tak jak tutaj, co widać. Widać olej czarny, ale mimo wszystko nie jest to olej przepalony, jest to po prostu olej z zawiesiną tego, co ma zebrać. Trzeba obejrzeć korek, czy korek magnetyczny nie zebrał jakichś opiłków, czy czegoś tam nie ma. Po przelaniu ten olej, przypomnę, to jest olej hydrauliczny, on nie ma styczności z produktami spalania, więc jego kolor jest tutaj okrutny. No ale tak to jest, jak ludzie nie kochają swoich samochodów, tylko nimi jeżdżą. Trzeba sprawdzić, czy ma jakiś grudek, czy coś nie zostało. Trzeba nalać gdzieś olej, poczekać chwilę, dłuższą chwilę, niech to odstoi. No i to jest początek. Wracając do wymiany oleju. Trzeba przeprowadzić w automatycznej skrzyni biegów wymianę oleju dynamiczną. Firmy oczywiście to robią. Zazwyczaj mają do tego odpowiednie oprzyrządowanie z filtrem i polecam taką metodę. Nie jest łatwo wymienić taki olej w sensie, że należałoby go bardzo dużo przerzucić przez skrzynię biegów, bo ten olej stary z nowym się tam miesza cały czas. Więc należałoby naprawdę mieć albo bardzo dużo drogiego w sumie oleju, albo oddać to do firmy, która ma maszynę z filtrami. Tutaj pokazuję miejsce, gdzie jest zdjęty wymiennik ciepła od automatycznej skrzyni biegów. W tym miejscu podpinamy się z dwoma przewodami. Tak jak tutaj widać. Przewód jaśniejszy to jest przewód, który idzie na górę silnika, dostarczy nam świeży olej, a ten przewód brązowy to już jest po wymianie, więc jest zapełniony już olejem brudnym. To jest przewód, który będzie odbierał stary olej. Tutaj w tym miejscu, tam na zdjęciach można się dokładnie przypatrzeć, są dwa otwory. Z tych dwóch otworów po zdjęciu tego wymiennika ciepła, tej chłodniczki oleju automatycznej skrzyni biegów trzeba skorzystać i już. Ja użyłem taki olej, nie rzuciłem się na oryginalny od Renault. To nie jest super, hiper samochód, a olej ten sam, tylko cena troszkę inna. Słoik to jest bardzo ważny przyrząd tutaj. Ilość oleju, który wlewam tutaj sobie mierzę na słoiki. Gdzieś na filmie nawet to będzie pokazane. No i co? To jest dostarczanie świeżego oleju, to jest odbiór starego oleju. Zaczynajmy.
Naciskaj start.
W tym momencie mamy zdjętą chłodniczkę od oleju z automatycznej skrzyni biegów.
Jeszcze raz.
Ten przewód, tam na zdjęciach jeszcze było widać, że te przewody przymocowałem tam drutem, żeby się nie wysunęły pod wpływem ciśnienia. Niedużego, ale jednak. Odbierają zużyty olej tutaj. Mam naszykowane dwa baniaczki, tak na wszelki wypadek. Obok oczywiście stoi baniaczek ze świeżym olejem, który no, trzeba pilnować, ale ciężko jest pilnować dołu, gdzie jest odbierany stary olej i u góry dolewać świeży olej. Mam jedną kamerę w tym momencie, więc pokażę tylko z jednego jakby ujęcia, co się dzieje. To jest bardziej krytyczne, bo tutaj widać, jaki to jest olej, w jakich, czy na przykład jest powietrzem, czy bez, pod jakim ciśnieniem. Odbiór oleju jest bardziej krytyczny, żeby zobaczyć, co się dzieje ze skrzynią. Natomiast dostarczanie to po prostu drugi przewód jest wyprowadzony na górę silnika. Tam jest zakończony lejkiem, tak żeby ten lejek gdzieś tam można było oprzeć, żeby sobie w miarę stabilnie stał. No, mamy za mało rąk albo za mało osób, żeby go też trzymać jednocześnie. No i trzeba po prostu pilnować, żeby poziom oleju w tym lejku był stały. Można to spokojnie zrobić w jedną osobę. Ten drugi słoik, tak jak było słychać, jest w tej chwili dostarczany. Ten film jest nieprzyspieszany celowo.
Drugi słoik.
To jest film dla osób, które to będą robić samodzielnie, więc niech się przygotują na pewną rytmikę pracy, na pewne czasy pracy. Tutaj dzięki temu będzie to widać. No jak było widać, różnica między pierwszym a drugim słoikiem czasowa jest dosyć duża, więc spokojnie można nalać tego świeżego oleju do lejka tyle, że tam było pełno, uzupełnić sobie stan w słoiku i spokojnie dolewać. Teraz cały czas skrzynia pracowała w położeniu D, czyli D i hamulec.
Pamiętaj o hamulcu. R. Powiedz kiedy.
Teraz jest przełączenie na R wsteczny. Także uruchomiliśmy w tej chwili rewers w skrzyni. Komputer automatycznie dodaje tutaj gazu. Nikt ręcznie nie wymusza zwiększenia obrotów. Górę silnika też za chwilę pokażę, ale tak mówiłem. Dla mnie istotne też było, żeby pokazać, jak to wygląda faktycznie w czasie. To jest raptem 10 minut. Można zobaczyć dokładnie, jak to wygląda. No i teraz słoik. Po raz drugi. Lejek oparty, wciśnięty tak, żeby nie spadł. I cały problem u góry to trzymać pewien poziom oleju w lejku. Teraz nastąpiło przełączenie na N, poziom. Bieg neutralny, jeżeli tak można powiedzieć, bieg, poziom, cokolwiek. Ustawiamy N. W trakcie tej wymiany będziemy wybierać różne położenia skrzyni biegów, tak żeby z różnych zakamarków wypłukać stary olej.
Gdybym na przykład ustawił tutaj lejek bardziej pionowo, mógłbym zwiększyć jego pojemność i zmniejszyć częstotliwość dolewania, czyli robiłbym to spokojniej, ale jak widać nie ma tutaj wielkiego pośpiechu. Mogę spokojnie uzupełnić słoik, czyli zapewne trzeci, i powoli dolewać. Ponownie D,
D wrzuć.
czyli mieliśmy D, R, N, D. Tutaj po stanie oleju będzie też widać, który bieg, które przełożenie wymaga większej uwagi. U góry nie brakuje oleju, u góry olej cały czas
C.
jest uzupełniany, a mimo tego tutaj olej nie wydostawał się w sposób ciągły. Widać pęcherzyki powietrza. Przełożenie D. Zmiana pojemnika, widać było, że ani ilość tego oleju, ani ciśnienie no nie jest zabójcze. Bardzo spokojna praca. Tutaj było takie zaciemnienie obrazu pomiędzy filmami. Po prostu musiałem zmontować dwa oddzielne nagrania, ale różnica w czasie to jest rzędu 10 sekund, także może nawet 5. Także nie zaburzy to tutaj pokazania całego tego procesu. Olej stał się w tej chwili ten odbierany, stał się jaśniejszy, to już nie jest tak czarny olej, ale mimo wszystko u góry dolewam piękny, czyściutki olej w fantastycznym kolorze, a tutaj jednak odbieram no, nadal olej zanieczyszczony.
Wrzuć teraz P.
W tej chwili jest przełożenie P, parking. Właśnie dlatego, ponieważ olej nowy i stary jest cały czas mieszany w skrzyni, ta wymiana nie spowoduje, że będziemy mieli piękny
M. R.
kolejny bieg R, piękny nowy olej.
Tak, tak. Następny.
Chyba że wyjmiemy skrzynię, rozbierzemy, wyczyścimy, złożymy, zalejemy wtedy świeży.
Co do samej tej wymiany. Film montuję po...
I następny.
Następny to pewnie będzie N.
Teraz jest N.
Ten film montuję po ponad roku czasu. Zdecydowanie. Wymianę polecam zawsze, bo czasami są kontrowersje, czy taka wymiana nie uszkodzi skrzyni. Jak widać, po kolei zmieniam jeszcze różne biegi, żeby jeszcze tam doczyścić te zakamarki skrzyni.
Teraz D.
Także teraz D.
Jest D.
Także wymiana w mojej opinii jest zalecaną czynnością, nawet jeżeli ktoś zaniedbał tą skrzynię i tam już jest olej w takim stanie jak tutaj. No przynajmniej ja tak będę robił, każdy ma swój rozum, zrobi sobie po swojemu. Olej w hydraulice nie jest czymś magicznym, podlega po prostu wymianie.
Teraz P.
No i tak to zbliżamy się do końca całej magicznej czynności wymiany oleju. Potrzebna była bańka oleju, dwa wężyki, które kupiłem w supermarkecie i o-ring, który za chwilę zobaczymy.
I naciśnij przycisk Start Stop. I teraz
Ten o-ring służy oczywiście do poskładania tej chłodnicy oleju. Tu jeszcze raz wrócę do tego, w jakim stanie ten olej był, aczkolwiek tutaj już mamy olej wymieszany, olej stary z olejem świeżym. Oczywiście brud ma tendencję, żeby nawet dobry olej zabarwić w sposób bardzo aktywny, czyli troszkę brudu wystarczy, żeby dużo oleju źle wyglądało, ale proszę mi uwierzyć, prawie 10 litrów świeżego oleju w tej skrzyni jest, a stary olej też jest odebrany. Na pewno nie pogorszyło się. Oczywiście wrażenia później z jazdy powiedziałbym, że dużo fajniejsze, że jest lepiej. Tyle oleju odebrałem. Także jeszcze chyba nowego zostało z 2 czy 3 litry, tak sądzę. Na koniec dodatek do oleju. Rzecz niezbędna albo i zbędna. Dodałem. Skrzynia nie jest najnowsza, gumek tam sporo jest, które są zużyte, więc uznałem, że to, co zazwyczaj niekoniecznie jest potrzebne, tutaj może nie zaszkodzi.
Ostatnią czynnością, która pozostała, to jest ustalenie właściwego poziomu oleju w skrzyni biegów. Potrzebny jest do tego komputer, klip. Najlepiej, tak sądzę, żeby wiedzieć, jaka jest temperatura oleju, musimy ją ustawić naprawdę dokładnie, prawie że do stopnia, no prawie że. No i ten proces jest żmudny, silnik jest dosyć ciepły, bagnet jest trudno dostępny, no ale trzeba to przeprowadzić, czyli musimy wiedzieć, jaka jest temperatura. Tak naprawdę na zewnątrz, żeby nie była jakaś ekstremalnie niska albo wysoka, musimy ustalić temperaturę oleju, rozgrzewać go i chłodzić tak, aż komputer wskaże właściwą. I wtedy albo dodajemy, albo dolewamy oleju. No dolać jest trochę łatwiej, więc to też trzeba robić ostrożnie. Aczkolwiek jeżeli dobrze pamiętam, to olej ze skrzyni zabierałem po prostu za pomocą strzykawki i wężyka cienkiego, który wkładałem przez bagnet, tam gdzie wchodzi tutaj miarka oleju. Proszę pamiętać, żeby miarkę oleju później dobrze zatrzasnąć, tam jest zatrzask, żeby jej ciśnienie nie wypchnęło.